Możesz w to uwierzyć? Gosposia nas wykopała.
Och, musimy zamieszkać w lesie!
Nie ma szans, to dziecko nie kąpało się przez trzy dni.
A! A ja się nie lubię myć.
No to żegnaj, niedomyta kucharko! O, muszę zbudować domek z patyków.
Bonjour.
Cześć!
Tu veux jouer avec moi?
He?
Est-ce qu'on joue ensemble?
Ja nie bardzo rozumiem, co ty do mnie mówisz. O, dzięki! Zbuduję z nich domek. Gosposia mnie wyrzuciła.
Oh, une maison, c'est super! On peut prendre les plants pour faire les murs.
No tak, to niech będą ściany.
Oh, c'est très beau!
Teraz musimy zdobyć jedzenie.
On pourrait planter ces graines pour faire pousser des fruits.
Trochę się stresuję.
Wszystko będzie w porządku, Inka.
Mam tu ręczniczek.
Widzę główkę. Siup! Hurra! Piękny chłopczyk!
Nie, to dziewczynka.
A sorki, piękna dziewczynka!
Witaj. Dam jej na imię Polcia.
Świetnie! Okej, kto następny?
Nie, moment. Z uwagi na to, że Pola jest wcześniaczkiem, musi zostać w szpitalu na dłuższy czas, bo jest jeszcze bardzo mała.
O, o, w porządku. Zatroszczymy się o nią.
Jak chcecie, to mogę ją umyć. Dzięki, ale zanim jej dotkniesz, będziesz musiała dokładnie umyć rączki. Już myję. Dziewczyny, tu jest miejsce do mycia rączek. Dobra, tylko trzeba włożyć ją do takiego akwarium, ale z dziurkami.
Aha! Co powiesz na to?
Ekstra!
Włożę tutaj twoją Polcię.
A, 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 nie myłaś jeszcze rączek.
A no tak, zapomniałam.
O raju, miodokoniu, troszeczkę tu strasznie.
Ha!
O raju, co za łobuziaki.
O raju, co za łobuziaki!
Przestańcie w tejże chwili.
Przestańcie w tejże chwili!
Ech, dziecinne teriery.
Chłopcy są jak King Kong, no a wy macie duże pchły!
Łatko, mogę na chwilę być księżniczką? Mam pomysł.
Okej.
<clears throat> Panny są silne jak King Kong. No a wy, chłopaki, jesteście jak pchły.
Ona chyba ma rację. Pokonałaś nas, księżniczko!
Tak na przyszłość do twoich usług.
Dziękuję. To tutaj! Oto farma, na której dorastała. Leci mały samolocik!
O, nie smakuje ci takie pyszne papu? Och, grzeczny chłopiec.
Hej, terrier. Bawimy się w mamusie i tatusiów.
O, okej, ale najpierw muszę zrobić jedną rzecz.
Pamiętaj, żeby mała poleżała na brzuszku.
W porządku.
Jesteś gotowy na podbój zamku?
E, raczej jestem.
Bobas kocha spacerki. Och, rozrabiako, nie plujemy smoczkiem. Trudno, umyję... Hej! Bobas mnie zwiał!
Hmm, nareszcie trochę popracuję. Klik, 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 klik. Ciekawe, co robi moja Polcia. Yeah! Nacierają! Klik, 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 klik. A, zupełnie nie wiecie, jak się opiekować dziećmi.
Na placu zabaw nie ma też takich nierówności terenu. A!
Nic się nie stało, Blue?
Moje kolano!
Pokaż mi je. Jest rana, ale luzik. Wystarczy tę nóżkę uciąć.
A, nie!
No co? Po co ci dwie nogi?
Strumyczek! Uuu, tu jest naprawdę przepięknie.
Kawałeczek dalej jest jeszcze ładniej. Bawiłem się tam, jak byłem mały. Ale trzeba iść po kamieniach.
E, o! Jejciu, o niektóre można się skaleczyć.
Nie musisz się śpieszyć i lepiej uważaj na te chybotliwe.
A, ten właśnie taki jest.
Tak, on się trochę rusza.
A, a, e.
A te zielone są bardzo śliskie.
Połknęłam błoto! I co teraz?
A, wyjdzie ci na zdrowie.
Oj, strumyczek jest przepiękny. A! Czemu nie wydajesz płetwalowych dźwięków?
Właśnie.
O, em, bo Płetwal postanowił sobie trochę odpocząć.
Proszę, nie przestawaj. To zabawne.
Mamo, czemu tata już nie wydaje tych dźwięków?
Hmm. Czy to możliwe, że majestatyczny płetwal błękitny wstydzi się wydawać zabawne dźwięki przed innym tatusiem płetwalem?
Przecież to nie ma sensu.
Pewnie, że to nie ma żadnego sensu.
No już dobra, dobra.
Cóż, na pewno płetwal wykaże się odwagą, gdy będzie gotowy. Tymczasem piratki nadal były uwięzione w brzuchu płetwala, powoli tracąc nadzieję na ratunek.
Już po nas! O, chwila, moment. Wiem, jak możecie wydostać się z jego brzuszka.
Ojej, ale piratki nie słyszały strażniczki latarni. Tkwiły w brzuchu głośnego, zazwyczaj płetwala błękitnego.
Dzień, dzień! Dzień dobry, poszukuję takiego...
Czekaj!
No co?
Co my tu sprzedajemy?
Może to jest sklep kotkowy?
Co to jest sklep kotkowy?
Taki, w którym kupuje się kotki.
Ale ja już mam tu kotka.
A no tak. No to może sklep, w którym sprzedaje się rzeczy dla kotka.
Tak!
Okej, dzień, dzień!
Czekaj, asystentko! Pomóż mi znaleźć rzeczy dla kotków na sprzedaż.
Czekaj, co?
To nie potrwa długo. Co lubią kociaczki?
Mm, lubią kwiatki czapetki.
No dobra.
To może być kotkowy przysmak.
Są trochę za okrągłe.
Nie wszystkie są okrągłe, niektóre są wygięte.
To fakt!
Chodźcie wreszcie!
Kołnierzyk, czy zawsze musisz się tak śpieszyć? Nie możemy się bawić w sklepie, jeśli nie mamy co sprzedawać.
No dobra, czy możemy wreszcie zacząć?
Tak, tak, tak.
Blue, a teraz nie jesteś chora?
Nie, nie jestem. Kołnierzyk, start!
No nareszcie.
Dzień, dzień! Dzień dobry! Czekaj!
Mm.
Nie przygotowaliśmy pieniędzy!
Jeden prosiaczek poszedł sobie na targ, a drugi prosiaczek został w domku.
Ej, nie zostałam! Też idę na targ.
Spójrz na banknot, Bingo! Wróżka zębuszka przykleiła tu naklejkę z ząbkiem.
Wow!
I na co pójdą twoje dolary? Oto jest pytanie.
Hmm, to trudne pytanie.
Hmm, pytanie. Blue!
Inka! <laughs> Spójrz, Inko! Zębowa wróżka dała mi pięć dolców.
Wow! I co chcesz sobie za to kupić?
No właśnie nie wiem. Czy mogłabyś mi pomóc?
Jasne! Mamo, mogę iść pomóc Blue?
No pewnie, Inko.
Będę je miał na oku.
Chodźmy tam! Wielkie bańki!
Wow! <laughs> Proszę sobie usiąść, lekarka panią zawoła. Miodzia, jak cię boli, to musisz kuleć. A no tak.
Następny pacjent.
Czyli ja! Kuśtykaj!
Co panią do nas sprowadza?
Boli ją kolano, pani doktor.
O, i tylko tyle?
Tak, tylko tyle.
No dobrze, takie coś to jest tylko mały pikuś.
A, muszę szybko do lekarza! Przyssał mi się do głowy krokodyl.
Ojej, krokodyl to nie jest pikuś. Spokojnie, <clears throat> rozprawię się z tym gadem. Edna, wstrzymaj wizyty.
O, przykro mi, złotko. Proszę usiąść, lekarka niedługo panią zawoła.
Oj, zapowiada się dłuższa sprawa.
O, no dobrze.
Otwieraj paszczę, krokodylu! On może gryźć, A! Więc proszę się nie wiercić.
Mhm. Duży masz tu ruch?
Nie, jeszcze nie. To knajpka z rybą i frytkami, ale skończyła mi się ryba, więc będą tylko frytki.
No dobrze, życzę powodzenia.
Och, calutką noc nie spałam. Oj, oj, sorki, Koko.
Jeju, nie za dużo was w tym namiocie, dzieciaczki.
No więc właśnie, chyba będę musiała się przeprowadzić.
A czy już wiecie, że otworzyli nową knajpkę z rybą i frytkami zaraz obok?
Słyszałeś to, Roderyku? Musimy tam podskoczyć.
Mm-hmm.
Mm, niezła konstrukcja.
Buduję sobie domek. Będzie miał pokoik na dole i jeszcze jeden na górze.
Fantastycznie! Słyszałam, że Inka szuka mieszkania dla siebie.
Mm.
A teriery zbudowały kolejny fort.
Jesteśmy Rzymianami!
O, widzę. No to strzeżcie naszego królestwa.
Tak jest, pani Matyldo.
Cudownie.
Potrzebuje pani obstawy?
Teraz nie, dziękuję. <laughs>
Przepraszam, Bingo, naprawdę nie chciałam od ciebie uciekać. Judo mnie do tego zmusiła. No, może mnie nie zmusiła. Zrobiłam to trochę sama. To już się nie powtórzy, Bingo. Przysięgam. Proszę, pobawimy się razem. Mały robaczek, hej ho. Czink, czink, kto go przytuli, no kto?
Czink, czink.
Kto z buzi wytrze mu sos?
Czink, czink.
Mały robaczek, kto wytrze mu nos?
Czink, czink. Dryń, dryń!
O nie! To Judo znowu dzwoni! Powiedz jej, że mnie nie ma!
Nie, szybko, kryj się! Dryń, dryń!
A! To chodźmy, Bingo. Nie odwracaj jeszcze tych kiełbasek.
Dobrze się stało. Oj, ale kto teraz nazbiera tej trawy?
Hasło!
Diplodoki! Bingo już się z nami nie bawi. Miodzia, teraz ty zbierasz trawę na miksturę.
Co? Ja jestem strażnikiem.
Teraz już nie jesteś.
O, e, Łatko, a ty możesz być zbieraczką trawy?
Eee, nie, dzięki. Ja też lubię być strażnikiem.
Ale to ja krzyczę hasło najgłośniej ze wszystkich. Hasło! No to odpuśćmy sobie tę trawę. Użyjemy paczki po chipsach.
To nie zadziała.
Czemu nie? To chipsy kiełbaskowe.
A rodzice przecież właśnie smażą kiełbaski.
No to spróbujmy.
Ale kto będzie stał na straży?
Ty możesz, Blue. Ja idę szpiegować.
Hej, że co? Ja chcę szpiegować! Hm. Hasło to bez sensu.
Chodźmy.
Jej!
Ale fajnie! A nie mówiłem?
Haha! Nie dopadniesz nas, krokodylu!
Uuu, ja to tak daleko nie skoczę. Mam bardzo krótkie nogi.
No, to może ten jeden raz mógłbyś mieć krokodyloodporne buty.
Koko!
Oj, tak, sorki. Ale jak niby wafel ma się przedostać?
Eee, już wiem! Chodź ze mną, Koko! Dawaj, wejdź mi na barana!
Skacz, wafel! Jej, udało się! Ekstra pomysł, Blue! <laughs>
Ej, ten robak wygląda jak ptasia kubka.